Te fanfary były dla Państwa. Dobry wieczór Państwu. Witam wszystkich bardzo serdecznie na uroczystej gali Wizjonerzy Zdrowia Wprost 2023, edycja jesienna. Nazywam się Mariusz Rytel i mam ogromną przyjemność poprowadzić dzisiejsze spotkanie. Kolejna nagroda to Wizjoner Społecznik. Mówi o sobie, że jest kobietą nie do zdarcia, choć są dni, gdy budzi się tak zmęczona i z takim bólem, że nie może wstać. Cierpi na rzadką chorobę uwarunkowaną genetycznie, którą zdiagnozowano zaledwie u około 20 osób w Polsce. Jako studentka, gdy jeszcze mogła w miarę normalnie funkcjonować, chodziła po górach, na pielgrzymki, jeździła na obozy. Gdy choroba posadziła ją na wózek, pracuje rękami, maluje obrazy, robi biżuterię z żywicy, wideokartki. Napisała książkę o swoim życiu, bo chciała pokazać, że mimo choroby można cieszyć się życiem. O chorobie, na którą cierpi, trudno znaleźć informacje, dlatego założyła fundację Hypogenek. Prowadzi stronę internetową, gdzie umieszcza informacje o chorobie. To pierwsza strona na ten temat, co wielu pacjentom skróci drogę do diagnozy. Kobieta nie do zdarcia, wizjoner społecznik, Kamila Dratkowicz, zapraszamy.
Ojejku, jakie ciężkie. Dziękuję. Dziękuję w imieniu pacjentów z hipofosfatazją, którzy tak jak ja, codziennie budzą się z bólem, codziennie budzą się z taką nadzieją, że będziemy mieli lek, że będziemy mogli normalnie żyć i spełniać marzenia. Wiem, że ten lek działa, bo dziecko, które dostaje ten lek, niedawno otrzymało wyróżnienie w konkursie tańca, więc lek działa. Jest to dla mnie takie potwierdzenie, że to, co robię, jest zauważone. Nie tylko przez pacjentów, którzy do mnie dzwonią i którzy mówią, gdzie mamy się zgłosić, do którego lekarza, ale także tutaj przez Państwa, że ktoś zauważył to, co robię i naprawdę bardzo, bardzo dziękuję. I też dziękuję tym osobom, które mnie wspierają, które mnie uczą różnych rzeczy. Te ciche anioły wiedzą, że to o nich mówię. Dziękuję też mojej siostrze, która jest wiceprezesem fundacji, która jest takim cichym moim cieniem, który też mi pomaga. I bardzo, bardzo dziękuję. I mam nadzieję, że minister zdrowia nam pomoże, żebyśmy mogli normalnie żyć i funkcjonować. Dziękuję bardzo.
Dziękujemy, gratulujemy. Jeszcze wspólne zdjęcie z panią dyrektor. Jeżeli się uda, serdecznie zapraszamy. Szanowni Państwo, takie przykłady jak naszej bohaterki absolutnie budują w I pokazują to, o czym mówił pan profesor, że wizje, które się urzeczywistniają, nie są halucynacjami. To wielka praca. Serdecznie gratulujemy i bardzo dziękujemy pani dyrektor Marioli Wiercińskiej. Ja zapraszam.